Siema, w dniu dzisiejszym otwieramy Soundcore Sport X dwadzieścia. Więc samo opakowanko tutaj jest takie ciekawe. No, plastik fajny w dotyku, milutki, ale patrzcie na to. Taki premium guziczek do otwierania tego. I słuchaweczki prezentują się całkiem fajnie. Dodatkowy bajer, patrzcie, tu złapałem w tym miejscu i przeciągam. Mogę o tyle, o parę milimetrów to rozszerzyć. Więc moż-, umożliwia to fajne, e, włożenie i wyregulowanie za uchem. I pyk. Tu mamy jedną gumeczkę. Bajer numer dwa. Instrukcję olejmy na tą chwilę, patrzcie na to. Tam jest jedna gumeczka, a tu są jeszcze cztery. Czyli całkiem spory zestawik. Oprócz tego w zestawie co tu mamy? Kabelek. No, U S B C. Mamy milion takich kabelków, więc bez bajerów. Ale jest w zestawie. Ok, czy to się już ładuje? Tu coś mi zaczęło mrygać. Muszę zorientować się dokładnie, jak to działa i coś, które światełko znaczą. Są bardzo fajnie oceniane, jeśli chodzi o, o granie. I dwanaście godzin ma grać na jednym ładowaniu, a pudełko umożliwiać na czterdzieści osiem. Te JLabsowe mają total, w total hours na z ładowaniu z boksa trzydzieści, ponad trzydzieści dwa. Na jednym ładowaniu, nie wiem ile pisze producent, ale wychodziło mi około pięć i pół godziny maksymalnie na początku, więc też bardzo dobry. I P pięćdziesiąt pięć sweatproof. Spoko, ale tu mamy I P sześćdziesiąt osiem, czyli większe. Mimo to ja w JLabsach, e, biegałem podczas deszczu, no bo czasami cię złapie i nic z tym nie zrobisz. Także bajerek jest. Będziemy to ładować, będziemy testować. No, ale powiem Wam, wygląda troszkę premium. Nie chciałem brać czarnych, bo jak mi upad-, wypadną z ucha czasem na siłowni, to czarne ciężko znaleźć. Białe jest łatwiej. Też nie chciałem takich najbardziej standardowych, więc zobaczymy, jak to jest. Z ciekawych rzeczy do tego mamy aplikację, gdzie możemy ustawić equalizer dla wszystkich. O, patrzcie, tutaj jest cztery milimetry, można regulować. I to patrzcie, tutaj też pisze, że można coś robić z tym. A nie, to jest na ile jest odsuwane, czyli to nie jest, e, ten plastyczne, żeby ustawiać. Dobra. Podłączamy do ładowania, ładujemy i będziemy testować na bieganiu.